Żeby tutaj tobie mus, muszle pod dupę do wersalki.
No.
I żeby nie musiał wstawać. I od razu byś srał.
No. No.
O.
Ha, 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 ha. Ładnie, ładnie, ha, ha, ha.
Bardzo dobrze.
Ładnie, ha, ha, ha.
Widzisz, widzisz, śmieję.
Ładnie, ha, ha, ha.
Widzisz, śmieję się z ciebie.
Ładnie, ha, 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 ha.
Wyśmieję się z ciebie.
Ładnie.
Wyśmieję się z ciebie, ty.
Ładnie.
Mule.
Ha, ha, ha.
O, albo ktoś napisał: Tomek to pracowity i miły gość. A że lubi golnąć, a kto nie lubi?
No tak.
No.
Jakbym coś powiedział, to byś się zesrał.
Wiesz.
To powiedz, żeby się zesrał. M- mówi, że jakby coś powiedział, to byś się zesrał.
Powiedz, powiedz. O, chyba ty byś się zesrał. Bo dawno ryczałeś? Dawno? Powiedz, dawno?
Sra srał? Kiedy srałeś dzisiaj?
Dawno ryczałeś? Ryczałeś? Że nie, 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 nie chcę, nie, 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 nie. I głos się znalazł wszystko u ciebie. Jedź tam do swojej tej lubej kotki. Miał, miał, miał. O! Tomek straszy. O! Jak tylko coś powiesz na Jareczkę, to ja takie pójdę z Jareczkiem. Idź, idź do swojej kot, kociuni. Niech drapie.
Nie, już zeszło, zobacz. Cały piękny, ładny.
No, zaraz znowu będzie to samo.
No.
A, ty przyjechałeś tylko wygoić się, żeby nie było widać, jak kociunia podrapała, miał, miał.
Co zazdrościsz?
Miał, miał.
Miał, miał.
To zazdrościsz?
Miał, miał.
Zazdrościsz, że nie masz, że, że żadnej baby nie masz, nie?
Miał, miał. Miał, miał.
Sprawdź lepiej stan zdrowia psychicznego knura, a nie chodnika przy tym jego syfie na szkolnej.
No to ma sprawdzić.
No, że ja mam sprawdzić twój stan psychiczny.
To ja psychiczny?
Ty?
No jak masz sprawdzić, to sprawdzaj. Od czego zaczniesz? Od pana?
A ja nie, jest, ja nie jestem lekarzem, żeby sprawdzać.
Od pana?
Od pana się nie sprawdza stanu psychicznego.
A od czego?
W głowie.
Od głowy? A od tej?
Ale tam to już zgniło. Na górze.
A tam zgniło, tak?
No już, a w takim wieku to co tam może być? Kula czerwona?
No, ne, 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 ne,
Żryj.
A po co przedrzeźniasz go?
ne.
No bo to debil.
Ja nie przedrzeźniam, tylko tak mówię. Ne, ne, ne i zęby pokazuję.
Zrób, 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 zrób kartofle, to zrobiłem, no to masz.
No.
Żryj teraz.
A gada to jak Japończyk. O, a ile dać to tobie na porządek kurwy? Dać dwieście?
Nie.
Za dwieście to możesz, wiesz. A, a na piwko? To na, to na kobietę.
To dać stów, jeszcze stówkę dołożyć?
Nie chcę.
Aha, dobra, dołożę.
Wiesz co, za trzysta złotych to cyganka dupy to nie pokaże nawet.
Dołożę.
O, to trzysta za mało. A czterysta, Tomek?
Tysiąc najmniej.
Ile?
Tysiąc najmniej.
Tysiąc.
Tysiąc? A, bo ty chcesz chlać do, do odporu, tak?
No a jak?
A jak?
Idę, idę na całość. Jak, jak trzeba jebać, to i trzeba i wypić dobrze.
A jak? Na całość. Ze,
A jak? I zjeść.
Gdzie?
za czyjeś pieniądze, tak?
No to dajesz mi pieniędzy przecież.
No mówisz, że dasz.
Przepraszam bardzo. Za czyjeś pieniądze, tak? Odpowiedz.
No jak chcesz, jak chcesz dawać, to dawaj, no.
Zarób pierwszy na kurwę, a później będziesz kurwa, niech nie drapie ciebie kurwa kotka.
Dobra, cieszę, cieszę tej gary.
Tak.